Szachuś. Strategia reklamowa przeznaczona dla Ciebie może mieć dowolny kształt związany z figurą szachową, na której jest odwzorowany. Jeśli prowadzisz rzeźnię, może być to na przykład świnka albo kawałek schabu, który szachuś ma na rękach, lub też możemy go uformować zgodnie ze swoimi oczekiwaniami specjalnie dla Ciebie. Zdarza się, że jest zamawiany z postacią książki lub innego elementu związanego z miejscem, w którym stoi. Bo tak naprawdę kwestia należy do Ciebie i do nas, do tego, żeby to właściwie wyformować. Bo on nie służy temu tylko, żeby ładnie wyglądać, ale też promować miejsce, w którym stoi. Klienci, którzy do nas docierają, związani z platformą internetową i grą terenową, którą prowadzimy, są głównie skupieni na tym, aby je kolekcjonować. Zatem będziesz miał kolejny target ludzi, którzy mogą dotrzeć do działalności, którą prowadzisz, lub miejsca, które chcesz rozreklamować za pomocą naszej strategii reklamowej. Szachuś? Szymon, przedstawiciel handlowy związany z Szachusiem. Jeśli chcesz się zapoznać więcej lub szczegółowiej, lub jakkolwiek z ofertą handlową, która została Ci właśnie przedstawiona na temat Szachusia, to skontaktuj się ze mną, przedstawicielem handlowym, pod numerem, który wyświetla się u jego stóp.